Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani w trzeciej części naszej zabawy z pełnym portfelem, całą paczką kochani. Jak już widzieliście dwa odcinki, coś tam małego wpadło. Teraz mamy zdrapki, które zaproponowała Justynka. Mamy 5, 14 i 24. Może jak Wy będziecie wybierać, to coś zacznie wpadać. Dobra, wkład 90 zł. Myślałam, żeby tam coś jeszcze dokupić innego, ale już i tak mamy bogaty odcinek, także niech będzie tak jak jest. No dobra, kochani, bierzemy się za drapanie, nie będziemy sobie tutaj dużo gadać. Trzymajcie tylko mocno kciuki, żeby coś wpadło, bo normalnie katastrofa, jeśli chodzi o wygrane, ale coś tam wpada. No, trzeba się cieszyć z małych rzeczy. No dobra, kochani, to co? Bierzemy się, nie? No dobra, no to patrzymy, jakie mamy cyferki. I co mamy? 8, 30, 31, 10. I takich szukamy, albo korony. Czy pokaże się korona? 21, 17, 19, piąteczka, 20, 16, niulowa dwunastka, dwójeczka, 13 nam się obróciło, 25, 27, trójeczka nie ma. Dalej 9, po środku 22, 24, 26. Mamy wygraną, mamy dziesiątkę, kochani. No i super, zdrapka z numerem 5. Jest 10 zł. 10, 10 liczba. <laughs> 32 po środku, jedyneczka i szósteczka. I powiem Wam, żeby tak w każdym odcinku chociaż było po te 30 zł, to bym była już zadowolona, bo nie byłoby pustych odcinków. Prawda? Mogłoby tak być. Dobra, no to co? Czekajcie, muszę to poprawić, żeby było dobrze widać. Szukamy karty. Muszę sobie statyw nowy kupić, bo tamten zemdlał i po prostu już nic się nie da z nim zrobić. Mam taki na stole, I on jest za krótki. Albo ja nie umiem go ustawić. Dobra, tu mamy dwa różne. Tu mamy dwa różne. Pierścionek i banknoty. Pierścionek i sztabka. Banknoty i walizka. Diament i... O, i diament. Jest druga wygrana. Patrzcie, mamy dwie wygrane w piątce. Ładnie, dziesiątka i dwa diamenty. No to już jest dobrze. Ok, no to co? Tutaj to chyba tylko formalność. 50 tysięcy, 60, 2 miliony, 200, 30, 60 po raz drugi. Tu mamy 5000. Tu mamy 500 złotych. Tu jest 30. Tu mamy 50 tysięcy. Tu mamy stówkę. I tu mamy 150. Także nic nam się tutaj nie potroiło. No to co? Patrzymy pod dziesiątką, kochani. Bardzo jestem ciekawa. I co mamy? 3 dyszki. Bardzo fajnie. I pewnie tu będzie 3 dyszki. Tak jest. I mamy 60 zł na tym portfeliku, kochani. Bardzo fajnie. Żeby dało jeszcze jeden, to może byśmy jakiś plus mieli. Albo 0. A E. Tu trzeba poszukać. Ach, te kontrolne gdzieś tam się schowały. No E mamy w końcu, w każdym bądź razie. Tararara, tararara, no, no. Dobra. E jest, no. Dobra, mamy 60 zł w portfelu z numerem 5, kochani. No to teraz 14. Zobaczymy. 14 to jest liczba Mary, mojej Marzenki. No i zobaczymy, Marzenko, czy tutaj coś wpadnie w twojej 14. Mamy 22, 19, trójeczka i 27. Drożdżówek tutaj nie ma niestety. Mamy oboka. 26 drugi obok. 21 trzeci obok. No ładnie. 18. Dziesiąteczki nie mamy. 31. 20. 28 obok. 29. 11. 8. 32. Tu mamy 6 13, piąteczka, 12, jedynka, siódemka, czwóreczka obok i 16. No, tym razem się nie udało. Dobrze, no to szukamy pary. Banknot, pierścionek, klucz, banknot, pierścionek, konieczynka, banknot, sztabka, moneta, koniczyna, diament, klucz, sztabka, moneta, sztabka i klucz. No, czternastka chyba będzie pusta. Tutaj patrzymy, to będzie co? 500, stówka, 5000, 5000, no nikt nie postawił 5000, stówka po raz drugi, 200, 150, 2 miliony, też nikt nie postawił, 60, 150 mamy dwa razy i 2 miliony. A gdzie te 2 miliony się ukryło? Tak, czyli co? Tutaj mamy P. Pamiętam, że make-up zawsze tutaj u góry drapał. No, ale nie tym razem. No, gdzieś te P mamy na pewno. O, PM. PM, czyli pusta. No szkoda. Widzisz, Marzenko, 14 pechowa. Nie kupuj. Dobra, 24, kochani, 24. No i sprawdzamy. 17, 24, numer zdrapki, 18 i 9. No. I patrzymy. 28, no już korona gdzieś mogłaby wpaść. Dwójeczka. 10, 23, 19, 18 mamy. 31, 25 obok, 4, 8 obok, 5, 29, 14, 20, szósteczka, 12, 16 obok, ostatni rząd, 34, 11, 1 i 22. Korony niestety nie dali. Nieładnie, nieładnie, nie dali korony. Dobra. Konieczynka diament, walizka konieczynka, walizka moneta, pierścionek sztabka, konieczynka banknot, diament banknoty, tu konieczynka moneta, diament i pierścionek. No i mamy trzy takie same kwoty. Szukamy, kochani. 500, 50 tysięcy, 200, 60 złotych, 5 tysięcy, 500 złotych, 2 miliony, stówka, stówka, 5 tysięcy, dwa razy, dobra, stówka. Mamy stówkę tutaj, nie wierzę. Pierwszy raz w kartach mam stówkę. Zobaczcie, 100, 100 i 100. Ho, ho, ho. Ale czad. Wiecie, ja naprawdę tutaj nawet chyba 30 zł nie miałam w tym. Jak miło, ale zabłysłam, jak powiedziałam, trzeci raz stówka i się cofnęłam. 100, 100 i 100. No pięknie. Czyli dzisiaj mamy super plus, kochani. Na 90 mamy 160. No to pięknie. G, A i G. Ale odcinek. Pierwszy raz tutaj stówka. To może takie serduszka zrobię, co? <laughs> Ale fajnie. O, mamy serduszka, mamy stówkę. No takie kwoty to ja lubię. Bardzo fajnie, byle to nie był koniec. Byle to nie był koniec. Dobra, kochani, to co? Mamy stówkę. Tutaj mamy Dwóch mamy, tu mamy 30 i 30, mamy 160 zł, kochani, na 90. Świetnie, świetnie, piękny wynik. Oby tak dalej, kochani. No to ja się bardzo cieszę. No 100 zł, nie wierzę. No ale jest, no jest, no. 160, <laughs> kochani. Dobra, ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia i do następnego odcinka. Oby te następne zdrapki nie były puste. Justynka 24, 14 i 5. Dwie zdrapki, które wytypowałaś, trafiły. Wygrały. No, dobrą masz rękę, kochana. Do usłyszenia, kochani. Buziaczki, do następnego odcinka. Pa, pa!